Cześć, mam na imię Łukasz i witam na kanale Cloud Gaming Polska. Za nami kolejny tydzień, więc przed nami kolejne weekly, a więc kolejne podsumowanie. Tym razem troszeczkę nietypowe, bo z jednej strony Nvidia nie wrzuciła nam podsumowania w tym tygodniu i e, mamy tylko kilka informacji gdzieś tam przemyconych na ich Facebooku, a z drugiej strony są pewne ruchy u Sony, są pewne ruchy Steama ze względu na ChromeOS, no i generalnie e, też pewne ruchy w Amazon Lunie. Także, co tu dużo mówić, zapraszam na podsumowanie.
Boosteroid.
Na początek klasycznie Boosteroid, no i tutaj niestety e, takie sobie informacje. Tutaj mamy komunikat o tym, że niestety mogą być problemy e, z supportem i z jakimiś tam techni- technicznymi aspektami usługi e, ze względu na atak Rosji na Ukrainę. Jest na ich stronie komunikat, w tej chwili trochę lżejszy, na grupie facebookowej naszej możecie zobaczyć ten pierwszy, który był bardziej taki e, chyba emocjonalny, e, ten już jest taki stonowany i wyedytowany pod kątem biznesu. Tak czy inaczej, jeżeli używacie Boosteroid, to musicie mieć na uwadze to, że mogą być pewne problemy, także no, trzeba to zrozumieć. Oczywiście nie jest to absolutnie ich wina. E, Jakie gry dołączyły do usługi? Dołączyły dwie gry, Metro Exodus i e, Metro Exodus ze Steama i Total War Warhammer trzy też ze Steama. Obie te gry można ogrywać od tej pory na Boosteroid. No Total War, nie ukrywam, jest w moim backlogu bardzo poważnie, <laughs> także zobaczymy, e, no zobaczymy, kiedy się znajdzie czas. E, I tyle, jeśli chodzi o Boosteroid w tym tygodniu. GeForce Now. No i właśnie, GeForce Now nie wrzucił nam żadnego podsumowania. Nie było czwartku, to pierwszy raz naprawdę od długiego czasu, więc musimy ratować tutaj informacjami, które wrzucali nam na Facebooka od tamtej pory. Także Magic Academy, jeżeli jesteście zainteresowani, można pograć. Jest tutaj zajawka Apex Legends. Darmowe okręty, to co, o czym rozmawialiśmy w poprzednim weekly. Jeżeli jesteście fanami World of Warships, to są darmowe okręty do odebrania w ramach świętowania dwu, dwóch lat usługi GeForce Now. Dodatek do Destiny oczywiście jest jak najbardziej dostępny. Dodatkowo Brighton in Police Simulator, Patrol Officers też można ogrywać w GeForce Now. No i co więcej, Guild Wars dwa. Muszę, <laughs> muszę powiedzieć, że jak zobaczyłem tutaj Guild Wars dwa, <laughs> że, że będą jakieś dodatki z okazji właśnie dwóch lat usługi GeForce Now, też mi się trochę łezka wokół zakręciła. Nie wiem, ile lat ma ta gra, ale naprawdę grałem w nią bardzo dawno temu. Cieszę się, że jeszcze żyję, bo mam z nią bardzo miłe wspomnienia. E, także dalej zachęcają do bety Fortnite'a na iOSie. No i właściwie to tyle, jeśli chodzi o GeForce Now. Żadnych większych informacji w tym tygodniu nie było.
Amazon Luna, no i to jeszcze nie dotyczy bezpośrednio nas tutaj, naszego polskiego rynku, ale jest pierwszy sygnał, bo Amazon zarejestrował usługę w Wielkiej Brytanii, w Kanadzie i w Meksyku. Wielka Brytania to oczywiście pierwszy kraj, który, jeżeli rzeczywiście tak będzie, dostanie dostęp do Amazon Luny w Europie. No i to świetna informacja, miejmy nadzieję, że my w niedługiej przyszłości też będziemy mogli się tą fajną i wyjątkową usługą cieszyć. Idąc dalej, to nie jest taki super news, natomiast został on ostatnio dosyć mocno rozpowszechniony, dlatego można o tym powiedzieć. No jak wiemy, Twitch należy do Amazona i pojawił się tam przycisk Play on Luna, czyli jeżeli oglądacie sobie jakiś streaming i macie ochotę dołączyć do gry, to możecie kliknąć sobie w przycisk, jak tutaj widać, Play on Luna i po prostu od razu bezpośrednio wejść do rozgrywki już w usłudze Luna, oczywiście, jeżeli jesteśmy zalogowani, konta tutaj wymagają pewnej integracji i tak dalej, to jakby oczywiste, natomiast no, jest to fajny, e, fajna rzecz, fajny krok naprzód, no i oczywiście jest to coś, co zapowiadało kiedyś Google przy okazji e, integracji Stadii z YouTube'em. E, my tam jakby Stadia z YouTube'em dostała, e, dostała Crowdplay, ale natomiast takiej czystej integracji streamingowej, że możemy sobie wejść do gry, e, nawet miała być też tam integracja z tego, co dobrze pamiętam, ze StateShare, także możliwe, że chcieli ugryźć za dużo naraz. No i Amazon ich wyprzedził i świetnie. To fajna informacja. Twitch to bardzo popularna platforma, więc to są jedyne słuszne kanały, dzięki którym cloud gaming będzie się po prostu rozwijał i będzie jakby trafiał do świadomości coraz większej ilości osób jako prawdziwa alternatywa do stacjonarnego grania. PlayStation Now, a właściwie PlayStation Plus, a właściwie na razie projekt Spartacus coraz bliżej. Plotki wszystkie wskazują na to, że już w marcu powinniśmy się dowiedzieć coś więcej. No i mamy oczywiście plotki w plotkach, a więc trzy poziomy subskrypcji. Subskrypcje Essential, Extra i Premium. No i nas najbardziej będzie interesowała ta Premium, która według plotek to jest szesnaście dolarów i ona właśnie ma zawierać w sobie możliwość gry w cloudzie. Nie do końca pierwsze informacje są takie super pozytywne, to znaczy Sony dalej podchodzi do usług abonamentowych trochę inaczej niż Microsoft i pierwsze plotki wskazują na to, że nie tyle będzie można ograć najnowsze tytuły, czyli nie trafią one bezpośrednio do biblioteki od razu, a będzie grywalne taki swojego rodzaju demo, powiedzmy przed pięcio czy dziesięciogodzinne, tak jak ma to miejsce w abonamencie E A Play, czyli tam jakby wychodzi nowa gra i mamy jako abonamenci, abonenci możliwość ogrania tam tych pierwszych kilku godzin. Nie mi to na razie oceniać, zresztą to są tylko plotki, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że Sony zdecyduje się na jednak model bliższy Game Passowi i zobaczymy, jak wyjdzie im to z cloudem. No i oczywiście zobaczymy, czy wreszcie PlayStation Now, niezależnie od nazwy i formy, trafi do naszego kraju. Miejmy nadzieję, że tak i będziemy już niedługo mogli się pocieszyć wspaniałymi grami, jakie robi Sony w ich własnej autorskiej chmurze.
Stadia. I tutaj troszeczkę się dzieje, no bo przede wszystkim przed nami nowy miesiąc, więc ostatni moment, żeby dodać gry, które nam uciekają z Pro do swojej biblioteki i za chwilę, bo już we wtorek będziemy mogli się cieszyć nowymi grami w Pro. Jeśli chodzi o gry, które w ogóle trafiają do oferty, to jest oczywiście dodatek do Rainbow Six Siege, Chorus i w tej chwili w Chorusa można zagrać w demko e, zupełnie za darmo, także polecam. Destiny dwa Witch Queen, także dodatek do Destiny, e, Phoenix Point Chaos Engine, też dodatek do Phoenix Point. Ostatnio było na promocji Phoenix Point za siedemdziesiąt e, bodajże złoty, bo właśnie tak sobie je zakupiłem. Bardzo fajna gra, także polecam. Darmowy weekend z Assassin's Creedem Valhallą. Super działa, wczoraj testowałem. Znaczy super działa oczywiście w tym sensie, że można zagrać za darmo, bo jeśli chodzi o performance, szczególnie tego trybu sześćdziesięcioklatkowego, no to działa świetnie i płynnie, natomiast rozdzielczość robi wrażenie bardzo mobilnej, więc tutaj już musicie sami ocenić, jak Wam się to podoba. No i Sky Climbers to ostatnia gra, która dołączy do e, oferty. Jeśli chodzi o gry w Pro, no to tutaj mamy całkiem ciekawy zestaw. Po pierwsze, do oferty dołączy Darksiders Genesis i jest to oczywiście hack and slash, e, czwarta część właściwie e, serii Darksiders i tym samym, jeżeli w tym miesiącu dodamy już, bądź już dodaliśmy sobie Darksiders dwa, które ucieka nam z oferty, to będziemy mieli wszystkie trzy części, które są dostępne na platformie Stadia. Niestety nie jest dostępna pierwsza, więc nie mamy jakby możliwości ogrania wszystkich, ale mamy drugą, trzecią i w tej chwili czwartą, czyli Genesis, które możemy sobie ograć na Stadii Pro w ramach abonamentu, bo wszystkie te gry są w ramach Stadii Pro. Adam Wolf to tutaj kolejna gra, która jest takim trochę staroszkolnym point and clickiem, także chodzimy sobie i rozwiązujemy zagadki. Jeżeli ktoś lubi tego typu gry, to jak najbardziej można sobie pograć. Wygląda bardzo ciekawie, no i przede wszystkim jest w Pro, więc czemu nie. Dawn of the Monsters to kolejna gra, która nam wskakuje tutaj do oferty, no i jest to taki beat'em up, chodzimy sobie w bok, bijemy się potworami, gra była dostępna też na innych konsolach. Jeżeli jesteście fanami Street of Rage, to może to jest coś dla Was, natomiast to jest specyficzne, więc oczywiście warto sprawdzić, jeżeli macie Pro, ale mnie osobiście nie oczarowało. Przedostatnia gra to Darkwood, no i tutaj już taki trochę mroczny klimat, chodzimy, trochę creepy. Ja nie jestem fanem takich gier, nieraz to zresztą mówiłem, natomiast jeżeli jesteście fanem tego typu gier, rozwiązywania zagadek, chodzenia z takim ciekawym rzutem z góry, skojarzenie, które przychodzi na myśl od razu, to G T A jeden, <laughs> czyli gra mojego dzieciństwa, chociaż pewnie nie powinna nią być. No i jak najbardziej można się produkcją zainteresować. Na pewno jest klimatyczna. No i ostatnia to Ryan's World Road Trip. Jest to taka gra, która jest fajną odpowiedzią na Mario Kart i w ogóle fajną grą rodzinną.
Może nie znacie tej gry, natomiast ja też nie znałem ani tej gry, ani jak się okazuje całej tej marki, bo Ryan's World to jest kanał młodego youtubera, to ja wam teraz pokażę, który po prostu ma trzydzieści jeden milionów subskrybentów, ma swoje maskotki, zabawki, no i gry. Także ludzie robią kariery. No i tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o gry pro <laughs> i o te gry, które możemy sobie pograć za darmo. Jeśli chodzi o informacje, gry, które opuszczają usługę, no to opuszcza je Avicii Invector, to do poniedziałku dwudziestego ósmego lutego, pamiętajcie, że miesiąc krótszy. Little Big Workshop opuszcza dwudziestego ósmego i pierwszego marca opuszcza Darksiders dwa Definitive Edition. To jest bardzo ważne, no bo mm, jeżeli chcecie dodać i mieć komplet gier, no to warto to zrobić po prostu. Jeśli chodzi o e, informacje z boku, e, już niedługo, a więc piętnastego marca będzie e, Google, Google for Games Hosting Developer Summit, także e, w marcu, czyli w połowie marca na pewno wpadnie nam kilka fajnych informacji cloudowych. E, część jest podzielona na dwie, na dwie jakby e, główne części. Event jest podzielony na dwie części, na część o grach mobilnych i na część o grach cloudowych i o infrastrukturze. Więc na pewno dowiemy się trochę o ofercie white labelowej i o tej chmurze sprzedawanej dla innych firm. No i zobaczymy, jak będzie. Jest dosyć duże, duże wsparcie i zawsze fajne rzeczy dało się wyłapać z tego, z, z tego Developer Summit, więc mam nadzieję, że będzie tak samo tym razem. Co więcej, Stadia przez przypadek zapewne, ale jednak pojawiła się w reklamie McDonalda. Tutaj teraz możecie zobaczyć film. No i jakby tak jak widać tutaj przez no, osoby świetnie się bawiące akurat mają okazję <laughs> trzymać w rękach kontrolery Stadii i jak się okazuje, są to kontrolery. Jeden jest czarny, drugi jest klasyczny, także też e, fajnie. Pewnie nie jest to jakby sytuacja specjalna, no ale wyszło jak wyszło, to znaczy no <laughs> są, więc wszyscy, którzy oczywiście Stadii używają, e, podekscytowali się delikatnie. <laughs> No, idąc ostatnia część, a więc wyprzedaże. No i tak jak widzicie, e, Stadia Pro, a także możecie sobie w Assassin's Creed Valhalla pograć, jeżeli jesteście abonament, abonentami Stadii Pro. E, a wyprzedaże, jakie tutaj mamy pod ręką w tej chwili? No to oczywiście Ubisoft, nasz lider wyprzedaży i w ogóle lider wydawniczy, jeśli chodzi o gry na Stadię. Także Far Cry, Assassin's Creed na promocji, Borderlandsy. Mam, <laughs> muszę chyba sobie nagrać taką stały tekst, jak będą promocje na gry Ubisoftu i po prostu tutaj wklejać. <laughs> Child of Light, Cyberpunk za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jeżeli nie macie konta na Stadii, pamiętajcie, że jak założycie konto, to dostajecie od razu kupon na czterdzieści złotych, więc można wyrwać na przykład takiego Cyberpunka za pięćdziesiąt dziewięć złotych, co już jest całkiem przyzwoitą ofertą. Dirt pięć, pamiętajmy, że Dirt pięć ma crossplay z innymi platformami, także można pograć. Doomy, Far Cry pięć, Far Cry New Dawn, FIFA dwadzieścia dwa, bo FIFA możecie za sześćdziesiąt złotych na przykład sobie wyrwać z kuponem. Ghost Recon, Igrzyska Olimpijskie Tokio dwa tysiące dwadzieścia na fajnej promocji czterdzieści dwa złote. Immortals Fenyx Rising, Judgment, jeżeli nie graliście, polecam, bardzo fajna edycja. Life is Strange, Lara Croft, Marvel's Avengers, Monopoly, Monster Jam, Outriders, nasze tutaj polskie, P G A Tour, Rage dwa, Rainbow Six, Rayman Legends, Red Dead Redemption dwa, Riders Republic, Rise of the Tomb Raider za dwadzieścia pięć złotych, chociaż pewnie macie z Epica, ale jak coś, <laughs> Star Wars The Crew dwa, tak jak widać, jak zwykle zresztą, masa, masa, e, promocji, także można się skusić. Chodzi za mną ten Watch Dogs Legion, ale muszę zobaczyć, jak tam, mam już tyle gier do ogrania, że no chyba nie da rady. I tyle, jeśli chodzi o Stadię. Steam, a dokładnie Steam Deck, a dokładnie Chromebooki. <laughs> E, już niedługo, tak, tak, doczekamy się testu Chromebooka i w ogóle takiego lekkiego omówienia platformy i pod kątem, e, uniwersalnego używania na co dzień i pod kątem oczywiście cloud gamingu. Natomiast to, co najważniejsze, e, Steam wydaje, e, znaczy inaczej, dzięki temu, że Steam Deck działa na SteamOSie, e, i to jest, e, dzięki takiemu, e, dzięki takiemu oprogramowaniu, które nazywało się, e, Proton, e, czy, czy projekt Proton, jakoś tak, e, no te gry są dosyć łatwo przenoszone z tego środowiska Windowsowego na SteamOS, a co za tym idzie, e, pojawiła się spora szansa, że Steam pojawi się także na Chromebookach, albo po prostu może się pojawić. No właśnie, no i właściwie mamy już pierwszą informację, więc Steam na ChromeOS jest już w drodze. Co prawda potrzeba dosyć mocnego Chromebooka i nie będzie on wspierał wszystkich, a właściwie będzie wspierał na ten moment tylko te, które mają, e, procesory i siedem i i pięć, e, jedenastej generacji i co najmniej siedem gigabajtów ramu. Jak na Chromebooki to są naprawdę, e, to jest naprawdę duża, e, duże wymagania, e, więc trzeba mieć na uwadze, że no, będą to raczej te Chromebooki z serii premium, które ceną są zbliżone albo już przeskakują te Windowsowe. E, ale jest to fajny krok w dobrym kierunku, także jeżeli zobaczymy Steama na Chromebookach, to no, zawsze więcej osób może skorzystać i więcej osób może grać. Taka jest idea cloud gamingu, więc fajnie, jeżeli stacjonarne granie też się tak, e, rozszerza. <laughs> xCloud. No i tutaj nie pojawiło się nic nowego od zeszłego tygodnia, więc, y, do oferty dołączył tylko Mass Effect Legendary Edition, czy tylko ja oczywiście, bo, e, gra nie byle jaka. Natomiast jeśli chodzi o gry, które opuszczają, to sobie przypomnijmy, bo wszystkie cztery są w cloudzie, a więc tak jak widzicie w poniedziałek dwudziestego ósmego lutego z oferty, e, wychodzi nam Hypnospace, Killer Queen Black, Stealth Incorporated dwa i Touhou Luna Nights. E, te gry, e, nam wypadają. Opuści też, e, Game Passa Titanfall, także warto mieć na uwadze, że i w tą grę, niezależnie od tego, czy gramy sobie stacjonarnie, no już nie pogramy. I tyle, jeśli chodzi o xClouda.
I tyle, jeśli chodzi o podsumowanie w tym tygodniu, także trochę się działo, fajne rzeczy. Eee, no właśnie. Także zapraszam jeszcze do czego? Zapraszam na grupę facebookową, jest fajna, jest już ponad dwieście osób. Zapraszam na e, kanał Discorda, sporo się dzieje. Mamy dwóch liderów, co prawda, w dyskusji, ale <laughs> zapraszam wszystkich do pogadania. Pozdrawiam chłopaki. E, co więcej, e, zapraszam do subskrypcji kanału. Jeżeli nie subskrybujecie, to, e, to będzie fajne wsparcie, podobnie jak kliknięcie łapek w górę, które, jak się ostatnio okazuje, jest dosyć istotne. <laughs> Więc też prośba o to, jeżeli Wam się film podobał, bo jak Wam się nie podobał, to oczywiście klikamy łapkę w dół. No i tyle. Dzięki. Trzymajcie się, miłego weekendu, pograjcie sobie trochę. Cześć.